Jak sprawić, aby pieniądze nas pokochały? Czy one mogą nas pokochać?
Ja bym powiedziała, że mogą. To jest kwestia też słownictwa znowu. Że jak na przykład jadę w nowe miejsce, wychodzę, nie wiem, z pociągu, z samochodu, wchodzę do hotelu i znajduję tam na przykład drobne pieniądze, które nie wiadomo dlaczego tam się znajdują w wysprzątanym pokoju hotelowym, to ja wiem, że one mnie kochają, czyli one są blisko mnie, nawet ja nie muszę o nich myśleć, one po prostu są. I to takie jest, ale to po prostu chodzi o to, że one nam sprzyjają, kiedy my je szanujemy, kiedy my oddajemy im jakby to, co jest ich, czyli działamy zgodnie z zasadami. Ja nawet nieraz mówię, że pieniądze mają swój kodeks, czyli energia pieniądza pewne rzeczy nam daje łatwiej i szybciej, jeśli my działamy zgodnie z tymi zasadami. Czyli jeżeli jesteśmy przedsiębiorcą, to ona patrzy na to, czy my płacimy podatki, czy robimy to uczciwie, czy trochę naciągamy, czy wypłacamy solidnie wynagrodzenie naszym pracownikom. I znam przykłady takich firm, którzy też byli moimi klientami przez lata, gdzie po prostu nie, nie robili tak jak trzeba i w efekcie pracownicy chodzili do sądu i wywalczyli to, co ich, ale ta firma później no, w bardzo kiepskim stanie przez wiele lat funkcjonowała, więc jakby to pokazuje w praktyce, że jeżeli my nie dbamy o zasady, którymi kieruje się ta energia pieniądza, to ona nam zabierze z innej strony.